Film informacyjno-edukacyjny w formie animacji o tematyce ekologicznej. Ilustruje korzyści płynące z założenia na przydomowej działce ogrodu deszczowego. Animowana ręka czarnym flamastrem rysuje i pisze na białym tle wypowiadane przez lektora treści. Napis: Ogród deszczowy.
Z roku na rok coraz mocniej odczuwamy skutki zmian klimatu i występowania anomalii pogodowych.
Monitor telewizyjny, na nim słońce i usychająca roślina, chmura deszczowa i budynek stojący w wodzie.
Nasze przydomowe ogrody często dotyka problem suszy i podtopień.
Dom jednorodzinny z ogrodem i kwiatami. Słońce świeci, kwiaty usychają, pojawia się chmura deszczowa i duża kałuża wody.
Jak sobie z tym radzić? Rozwiązaniem jest ogród deszczowy.
Pytajnik, potem napis Ogród deszczowy.
Ogród deszczowy działa jak system retencyjny. W czasie ulewnych deszczy umożliwia efektywny, ale też bezpieczny dla środowiska odpływ wód opadowych.
Dom jednorodzinny, przed nim rabata ogrodu deszczowego, napis System retencyjny. Pojawia się chmura deszczowa, napis Odpływ wód opadowych.
Złożony jest z warstw drenażu o zróżnicowanej przepuszczalności i chłonności wilgoci, dlatego umożliwia filtrowanie i magazynowanie deszczówki. Ogród deszczowy wchłania nawet do czterdziestu procent więcej wody niż trawnik o podobnych wymiarach.
Przekrój ogrodu deszczowego, następnie ogród deszczowy przed domem. Napis wchłania do czterdziestu procent więcej wody niż trawnik.
Podczas suszy oddaje zakumulowaną wodę opadową do otoczenia, służąc nawadnianiu innych roślin. Produkuje tlen, a w trakcie upalnych dni potrafi obniżyć nawet o kilka stopni temperaturę powietrza. Jest oazą dla pożytecznych zwierząt, owadów, ptaków, płazów i ssaków, ale także jest miejscem, w którym można komfortowo wypoczywać w czasie upałów.
Dom z ogrodem deszczowym i innymi roślinami. Pojawiają się zwierzęta, pszczoła, motyl, ptak, żaba, jeż. Następnie pojawia się mężczyzna na leżaku.
Ogród deszczowy może mieć praktycznie dowolną wielkość i kształt. Wygląda efektownie i jest łatwy w pielęgnacji. Obsadza się go roślinami hydrofitowymi, które dobrze znoszą suszę i okresowe zalewanie.
Ogrodnicy, napis rośliny hydrofitowe.
Rośliny hydrofitowe dzięki swoim unikalnym właściwościom transportują tlen do korzeni, w których rozwijają się mikroorganizmy odpowiedzialne za rozkład zanieczyszczeń, na przykład metali ciężkich. Pełnią więc funkcję naturalnych oczyszczalni.
Przekrój ogrodu deszczowego, napis rozkład zanieczyszczeń, dłoń z kciukiem uniesionym w górę.
Najlepiej sprawdzają się gatunki wieloletnie oraz rodzime, przystosowane do panujących w naszym kraju warunków pogodowych. Mogą to być zarówno byliny, takie jak mięta nadwodna, niezapominajka błotna, paprocie, turzyce, lobelia szkarłatna, irysy i kosaćce. Mogą to być także krzewy, takie jak czeremcha, wierzby, derenie i olsze. Ogrody deszczowe są naszym wkładem w ochronę środowiska naturalnego,
Napis bioróżnorodność.
a przy tym mogą być sposobem na oszczędzanie.
Napis oszczędzanie.
Na podlanie jednego metra kwadratowego ogrodu tradycyjnego zużywa się średnio dwa i pół litra wody. Zapewnienie roślinom właściwego nawodnienia w ogrodzie o powierzchni stu metrów kwadratowych może zatem sporo kosztować.
Mężczyzna podlewa ogród. Napis metr kwadratowy równa się dwa i pół litra wody. sto metrów kwadratowych równa się dwieście pięćdziesiąt litrów wody.
Pamiętajcie, prawidłowo wykonany ogród deszczowy z odpowiednio dobranymi roślinami nie wymaga podlewania.
Napis ogród deszczowy nie wymaga podlewania.
Ogrody deszczowe to przykład skutecznej, w pełni ekologicznej odpowiedzi na zmiany klimatyczne. Na koniec podsumujmy najważniejsze informacje z naszego filmu. Ogród deszczowy to rozwiązanie ekologiczne, które sprawdzi się na większości przydomowych działek. Zmniejsza ryzyko suszy i powodzi. Tworzy estetyczne otoczenie wokół domu i wspiera bioróżnorodność. Ogród deszczowy jest łatwy w pielęgnacji, zmniejsza koszty zużycia wody do podlewania i daje wytchnienie w upalne dni.
Plansza projektowa. W górnej części ekranu od lewej strony umieszczono logotypy Euroregion Karpacki, Interreg Polska-Słowacja, Europejski Fundusz Rozwoju Regionalnego, herb miasta Jasła oraz herb miasta Humenne na Słowacji. W środkowej części planszy niebieskim kolorem tytuł projektu w języku polskim i słowackim. Eko – tożsamość polsko-słowackiego pogranicza. Poniżej napis czarnym kolorem. Projekt realizowany przez miasto Jasło. Partner projektu miasto Humenne. Na dole ekranu informacja projektowa. Projekt finansowany jest ze środków Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego, program Interreg Polska-Słowacja dwa tysiące czternaście dwa tysiące dwadzieścia.